Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Vinci i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie pudełko z serduszkiem na wieczku. Oczywiście do środka można coś włożyć. A takie coś nauczymy się robić w kolejnym poradniku. Zapraszam do poradnika. Do zrobienia takiego pudełka będziemy potrzebowali dwóch kwadratowych kartek. Moje mają wymiary 20 na 20 cm. W tym jedna jest biało-czerwona. Użyję ją do zrobienia wieczka, od którego zaczniemy. Wkładamy kartkę kolorem do dołu i zginamy na pół w obie strony. Następnie tą krawędź przykładamy do środkowej linii zgięcia i zaginamy. Następnie do utworzonej linii zgięcia przykładamy również tą samą krawędź i zaginamy. Odginamy i znowu tą krawędź przykładamy do tej linii zgięcia. Odginamy, przekręcamy i robimy tak z każdej strony. Kiedy już zrobimy tak ze wszystkich stron, zaginamy te dwa paseczki tutaj i tutaj. I tutaj na zgięciu musimy uformować coś takiego, taki stojący stożek, który tutaj tak ładnie prostujemy.
Powinien on wyglądać w następujący sposób. Kiedy już wyprofilujemy tak jednego rożka, musimy go zagiąć prosto w tą stronę, następnie odgiąć w drugą. I na koniec musimy go w taki sposób spłaszczyć. I robimy tak z wszystkimi rogami. Kiedy już zrobimy tak ze wszystkich stron, nasza kartka będzie wyglądała w następujący sposób. I teraz musimy wzdłuż tej tutaj linii zgięcia podginać te paski, tak aby tutaj w środku zagięły się one w taki sposób. Tak, zaginamy tutaj i tutaj, wzmacniamy zgięcie i robimy tak ze wszystkimi. Kiedy to już zrobimy, nasza kartka wygląda w następujący sposób. I teraz odwracamy ją na drugą stronę i każdy rożek przykładamy do środkowego punktu przecięcia się tych dwóch linii. Teraz z tych tutaj czterech elementów robimy sobie serduszko. I aby je zrobić, tutaj na dole przykładamy ten wierzchołek do tego punktu i zaginamy. Następnie odginamy i musimy go włożyć do środka wzdłuż zgięcia, które przed chwilą zrobiliśmy, aby wyglądało w następujący sposób. Z tym tutaj robimy tak samo.
Kiedy już mamy kartkę zrobioną w taki sposób, odwracamy sobie, żeby było łatwiej. Chwytamy tutaj za ten element i rozginamy w taki sposób. I musimy zagiąć w taki sposób. I teraz, gdy to trzymamy tak, musimy ten rożek przyłożyć do tego punktu, jak również ten rożek do tego samego punktu. Następnie ten tutaj wierzchołek przykładamy również do tego punktu. I całość odginamy tak jak było. Tutaj robimy dokładnie to samo. Nasze serduszko jest gotowe, ale żeby tak nie odstawały niektóre elementy, możemy zrobić coś takiego. Odginamy tak, tak. Powstaje nam taki trójkącik, który musimy schować do środka. I tak samo robimy tutaj, jak również tutaj. Teraz kartkę odwracamy na drugą stronę i każdy z wierzchołków przykładamy do środkowego punktu przecięcia się linii.
Teraz wracamy sobie na tą stronę. Jak widzicie, tutaj mamy taką linię. I wzdłuż tej linii musimy zagiąć sobie tutaj. Wzmacniamy to zgięcie oczywiście. Rozginamy i robimy tak z każdej strony. Następnie z dwóch boków przykładamy różki do środka i zginamy wzdłuż tej linii, którą przed chwilą zaginaliśmy. Z drugiej strony również. I teraz musimy to zagiąć w następujący sposób. Zginamy to właśnie tak. Tutaj również. Po prostu robimy przekątną dla tego tutaj kwadratu. Robimy tak. Zginamy wzdłuż tej linii do środka. No i modelujemy sobie, żeby było prosto wszystko. Można też tak zagiąć, żeby się nie rozwalało. O. I z tej strony wykonujemy takie same ruchy. Kiedy już to zrobicie, nasze wieczko do pudełka jest gotowe. Teraz zajmiemy się drugą częścią pudełka, czyli dołem. Kartkę składamy na pół dwie strony. Kiedy już to zrobicie, przykładamy każdy wierzchołek do środkowego punktu.
Teraz nasz kwadrat musimy podzielić na trzy części. I aby to zrobić, składamy go na pół, ale zaznaczamy zgięcie tylko przy górze. Tyle wystarczy. I teraz musimy zrobić kolejne zagięcie, które będzie zaczynało się właśnie tutaj w tym punkcie, a kończyło tym, tylko że je zaginamy tylko tutaj, gdzie przecina właśnie te dwie krawędzie. Czyli zaginamy tylko tutaj na środku. I teraz do tego punktu przykładamy tą krawędź. No właśnie w taki sposób. To jest ten punkt. Teraz odginamy i przykładamy tą krawędź do tej linii, którą zrobiliśmy przed chwilą. Następnie odginamy i musimy kartkę podzielić na trzy części w drugą stronę. A żeby to zrobić, przekręcamy sobie i tą krawędź przykładamy po prostu do tych punktów, gdzie nasze linie kończą się na tych tutaj krawędziach. Czyli właśnie tutaj. No i w drugą stronę jest tak samo. Teraz ustawiamy sobie kartkę tak, odginamy tutaj i odginamy tutaj. Podnosimy te dwie krawędzie do góry i musimy zagiąć tak jakby przekątną tego kwadratu w taki właśnie sposób. I tego po lewej również. Powstaje nam takie coś i odginamy ten kwadrat w dół. No i tutaj prostujemy wszystko, żeby było pięknie. No właśnie w taki sposób. I z drugiej strony wykonujemy te same ruchy.
I nasza druga część pudełka jest gotowa. Teraz po prostu wystarczy przynieść pokrywkę i ją nałożyć na pudełko. I właśnie ukończyliśmy robienie pudełka z serduszkiem na wieczku. Dziękuję Wam bardzo za oglądnięcie mojego poradnika.